Jeszcze tak na szybkości chciałbym wam powiedzieć, abyście subskrybowali mój kanał. Wyświetla wam się teraz taki czerwony przycisk, taki sam kliknijcie na dole, gdyż zbliżamy się do jednego tysiąca, jest bardzo blisko, zostało niecałe czterysta subów, z czego jestem niezmiernie szczęśliwy, oby tak dalej. Yy, I chciałbym wam powiedzieć, że giveaway obiecany na sześćset subskrypcji będzie na najbliższym live'ie, którego może w weekend zrobię, tego jeszcze nie jestem pewien, ale oczywiście linka macie w opisie, subskrybujcie, czekajcie na live'y i możecie przy okazji ocenić, jak wam się podoba akcja Clutch, którego zrobiłem sam na czterech. Czas spieszył i miłego oglądania dalej odcinka, cześć! Cześć, ja jestem Mrkrzemyk, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj lecę sobie z golfem i standardowo z Przemskim.
Dobry.
Lecimy sobie Golf with Your Friends. Przed Państwa oczami mapka taka bardziej świąteczna, może takie słodycze, bardziej yy, ustawienia, już Wam mówię, wszystko randomowe, wszystko dobre, jeden skok i lecimy. Długo odcinków nie było, ja się, mi się udało zatrzymać. Dobra. Yy. Pamiętasz, czym się skakało?
No, myszką. Lewym przyciskiem. Chyba tak samo.
Aha, dobra. Zaczynamy. E, nawet nieźle.
O kurde, jaka rażąca tęcza.
Aha, teraz mamy zrobione tak, że mamy te same... Te same te. <gasps> Prawie do dziury wpadłem, nie wierzę. Mamy te same krążki, czy te same kształty w tych samych rundach. I cyk. Długo odcinków nie było, ale powracam do was serdecznie, a wy w tym momencie nie, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Wyświetla wam się teraz przycisk subskrybuj. Po, ty, ty podskoczyłeś czy nie?
Nie kłam. Nie.
A, nie trafiłem. Ej, nie czuję się skacze. Chyba że nie, nie włączyłem. <gasps> Zgnietło mnie! Ej, pod mapą jestem. Ty, dobra.
Wróciłeś do żywych.
Ja zawsze już wrócę.
Tu do góry musisz iść.
Właśnie. X D. X D, to już tak też można było. Ilu wpadłeś?
Eee, w sześciu.
Dobra. Przedtem też tak było i wygrałem, więc no.
Cicho być.
No.
Może już oszukał.
Ja nic nie oszukuję. O, wylecie.
Kurde, wyleciałem.
Dobrze ci tak.
Tu trzeba lekko, bo bardzo lekko w moim przypadku.
I cyk, ja już jestem tu. <clears throat> I cyk. Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Ech.
Jest!
To, to, do, dotoczyła się krów, krówka.
Hehehe.
Taka muzyczka na spokojna w tle leci.
Ty, ja mam teraz taką piłkę plażową jakby. Nie, jajko też mam.
Jojko. No to same mamy piłki w tych samych rundach.
A.
Muzy muzyczka w tle sobie w tle leci, bo tak smutno było bez niej. Dać mu...
A później znowu przerwa z powodu praw autorskich.
Nie, bo to jest z gry, więc... To nie jest muzyka, tylko to jest tak...
Kurde, nie mogę się wybić.
To nie jest muzyka, to jest takie stukanie, takie ty, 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 ty. Więc to nie jest nic, to jest tylko taki efekt jakby. Ale przy, przyjemne dla ucha, powiem szczerze.
Ja cię.
Taki to jest odcinek Family Friendly, więc zapraszam wszystkie dzieci do subskrybowania mojego kanału. Znowu się wyświetla wam przycisk, jakby była kamerka, bym machał, ale nie mam, no to z tego nie poradzę. Klikajcie w subskrybuj.
Mogę nie stać.
Wiecie, z, wa z waszymi umiejętnościami wbijacie na live'a, wysyłacie pieniądze, uzbieramy cel, ja kupuję, nie?
No ja cię, no.
Nie ma, że nie. Dobrze, już prowadzę. Więc dlatego subskrybujcie, znowu wam się wyświetla przycisk. Family Friendly odcinek. Dobrze. <laughs>
No i ciel, odrobię to.
Ja będę się starał, nie, no ale jak wyjdzie, to wyjdzie. Czekaj, gdzie jest dziurka, bo nie... Nie popychaj mnie. To jest Family Friendly, a nie osiemnaście plus. Dobrze?
Nie.
No nie, do wody wleciałem.
No.
Nie.
Już widzę, że cię wyprzedziłem.
<laughs>
Ja wpadłem właśnie w ośmiu. Jeszcze trzy. Pięknie. Jeszcze... A, udało się w ostatniej.
A. Nie mogłem się, nie mogłem się ruszyć.
Widzisz? Już zniwelowałem do jednego.
To dobrze.
O Jezus.
Chciałem na skróty.
Coś się stało, czego mnie odbiło tam aż.
Czekaj, gdzie jest dziur... Y, y. Ja mogę do tej... Nie, dobra.
Już mamy remis. Już się wyprzedziłem.
Nie.
Nie, remis, dobra.
Ja myślałem, że tam dziura, to zastanawiałem się, gdzie iść. Patrz, ja przez sam środek, a jednak nie. Czy ja dobrze poszłem w ogóle? Ja myślę...
Ja prawie.
Tak myślałem, że mam nie przeskakiwać tego.
O, ale. Ty, coś.
Nie, to...
Myślałem, że mnie tu zostawili już, nie?
Gdzie jest dziura? Tam. O kurde.
Dobra, szczytowałem gierkę. X D. To stanąłem idealnie na, na krańcu piksela. O, ja, ja tutaj na górze stanąłem, idealnie.
Congratulation. Kurde.
O to, aha, bo my te bombki mieli świąteczne. Family friendly odcinek.
Nie, nie te święta chyba.
Już jest przewaga dwóch punktów, już jest dobrze. Mrkrzemyk wygrywa jak zawsze. Dobra, którą się scenę, bo ja nie chcę, ja nie chcę z tobą być.
Jezus, nie da się tak łatwo celnąć, bo jest to stożek. No tak.
A, aha, teraz za lekko, dobra, już mam trzy ruchy. Ej, bo mi znosi go.
No mi też.
Ja wiem, ja, dobra. Teraz mi nie zniosło akurat, to, to musisz go mocniej puścić. Aha, teraz jest za mocno. Dobra, to będzie autostronga, coś czuję. Chociaż... No, wyskocz, nie poskoczył mi.
Kawałek trzeba iść. A nie, nie jest tak daleko. Ja już jestem prawie, że na miejscu. Może mi się uda.
No mi nie. Brakło mi dwóch ruchów. Dobra, nie uda ci się.
Aj.
Nie wiedziałem właśnie, czy iść do góry, czy iść w dół.
Za mocno.
Jakby poszedł do góry, to może bym wlechał, wjechał, choć też, choć też wątpię. To była łatwa mapa. Łatwa mapa, powiem szczerze. O!
Co się stało?
Przemkę. Coś z disconnect server.
No właśnie, kurde, widzę.
No nie wiem dlaczego, no ale... No trudno, no nie chcą, żebyśmy wygrali. To szybko jeszcze raz tworzę serwer.
O Jezus.
A ja straciłem uprawnienia?
Tak, bo ciebie nie ma wcale, nie?
Ale mi ogólnie nie mogę nawet pokoju nowego stworzyć.
Zbanowali cię.
Cheaterem byłem. Nie. Kapnęli się, że cheaterem jestem.
I co teraz?
No to jak widzicie ludzie, niestety zostałem, nie wiem czemu, może mnie zbanowali? Nie wiadomo. Zagramy sobie jakiegoś online'a, może takiego, no, no co poradzę, no join. Nie, nie ma do kogo wbić host.
No to ja nie wbijam.
No to nic, niestety ludziska nie udało się, zagram sobie singla. Pogadamy jeszcze szybko z Przemskim i będziemy kończyć. No niestety, no zbanowali mnie, albo po prostu wyrąbało serwery, bo też może być taka opcja. Nie no, pewnie serwery poszły.
I trudno się mówi, no. Jeżeli chcecie takie odcinki Family Friendly jeszcze z golfa, to subskrybujcie oczywiście kanał.
Oczywiście mój.
Nie no, twój stoi...
Ten już ma za dużo tych subskrypcji.
Twój, twój stoi w miejscu, on do, do mnie do tysiąca pasuje. No i co? Nie zmienił się dziurka. Dobra, to tyle, no bo widocznie serwery wyrąbało. Dzięki serdecznie za oglądanie. Wbijajcie na inne filmy, tam też zostawcie jakieś łapki.
Trasa kosztująca wyszła do dziewiętnastki. Za mała.
Tak, ja wiem o tym wszystkim. Do zobaczenia, cześć.